Ciągle oglądacie TV Disco i Kartka z kalendarza to jest ten program, który w tej chwili trwa, a przed nami kolejny dzień. Zrywamy kolejną kartkę z kalendarza, a to jest 20 grudnia. I ze mną cały czas Marcin Miller, zespół Boys. Mamy kolejny dzień w Polsce, Dzień Ryby 20 grudnia. Wyobrażasz sobie?
Ja jestem bliźniak.
<laughs> To ciebie nie dotyczy.
<laughs>
Ale ryby lubisz jeść, jeżeli chodzi o kolację wigilijną, bo zazwyczaj tam jest najwięcej tych ryb.
Uwielbiam ryby.
Mhm.
Moja żona bardziej uwielbia. Z tego co wiem, rybę trzeba jeść, ze względu na to, że nie wiem, działa tam na umysł i tak dalej. I jest bardzo zdrowa, prawda?
Tak jest.
Tak więc, no właśnie widzisz, ja jestem z Mazur, prawda?
Łowisz ryby? No właśnie.
Same jeziora, piękne ryby jakieś, nie wiem, okonie i tak dalej, ale ja jednak nie jestem z tych ludzi, którzy jakby łowią, pływają jachtem i tak dalej.
Nie ta energia. <laughs>
Po prostu wolę jechać do smażalni, kupić i zjeść.
Dzień ryby 20 grudnia, pamiętajcie o tym. Warto pomyśleć chociażby o kupnie karpia i śledzi na kolację wigilijną. To jest chyba wtedy ostatni moment. 20 grudnia 1919 roku założono Polski Związek Piłki Nożnej. Już wtedy, mamy trochę lat, w 2019 roku będzie setka, no ale ciągle nam jakoś brakuje sukcesów, jeżeli chodzi o naszą <laughs> kadrę, reprezentację.
Wiesz, ja pamiętam jako małe dziecko, nie wiem, siedmiolatek, może jeszcze, może ośmiolatek. Wiem, że jak tata przychodził z moim chrzestnym <laughs> do domu, siadali przy stole i mówili tylko, tu masz klocki, synku, i zaraz będzie taki fajny mecz, ty się zajmij sobą, a my będziemy oglądać. I tylko słychać było, jest, jest, i no to zdrowie, i jest, no to zdrowie. Czyli świadczyło to o tym, że jednak polska drużyna dobrze grała.
<laughs>
No teraz chciałem przeżywać te same historie właśnie, no to wiesz, co mój tata, no niestety póki co nie ma jakby z czego się cieszyć, no.
To samo. Nie daje. Nie ma takiej możliwości, no niestety. Ale może nie wszystko stracone.
Oby. No, trzeba mieć nadzieję, no.
W końcu mamy 40 milionów polskich obywateli, którzy mogą na to pracować. Coś jeszcze ciekawego. W 1957 roku, dokładnie 20 grudnia, tuż przed świętami Bożego Narodzenia, Elvis Presley został powołany do armii amerykańskiej. Nie wiem, czy był zadowolony.
Pamiętam to z filmu tylko. Wiem, tak, pamiętam film, że gdzieś tam on do Niemiec chyba został
Widziałeś na filmie? Ale właśnie, wiesz co, ja myślę, że to była tak troszkę akcja, wiesz, zrobiona na zasadzie propagandowa.
propagandowa, prawda? Że nie wysłali go gdzieś tam, tylko po prostu tam sobie obsłużysz, pośpiewasz tam w kantynie, no tego i będzie dobrze.
Mhm. Tak, to na filmie nakręcimy, zrobimy. Zrobimy tego. Nie wiem, czy pamiętasz, że w latach 80. Przez jakiś czas Marek Sierocki telehit w Teleexpressie prowadził w mundurze.
Było tak.
Było coś takiego i nie było.
Tak. Szczuplutki, piękny, fajny, młodziutki chłopczyk.
I on był wtedy też powołany do armii, no oczywiście nie amerykańskiej, tylko polskiej, ale takie rzeczy się zdarzają. To chyba nie było jakoś tak koniunkturalnie zrobione, tylko rzeczywiście...
Znaczy nie, to nie był stan wojenny, po prostu chyba musiał swoje odsłużyć, wiadomo, że...
Nie, oczywiście, że tak. 20 grudnia to też jest bardzo ważna data, jeżeli chodzi o polską złotą płytę, bo pierwsze polskie wydawnictwo muzyczne otrzymało ten status i była to płyta Czesława Niemena, Dziwny jest ten świat, w roku 1968.
<laughs> Wcale mnie to nie dziwi. Czesław to jest Czesław i tyle, chociaż...
I ten świat wcale nie był taki dziwny, skoro złotą płytę wtedy właśnie przyznał temu wydawnictwu. Mam jeszcze jedno pytanie, bo chciałbym wykorzystać pytanie od internautów.
Ojej.
Pytanie jest dziwne. Dokąd będziesz koncertował? I nie wiem, czy chodzi o to, dokąd będziesz jechał, żeby ten koncert <laughs> się odbył, czy jak długo.
Jak stąd <laughs> do kamery. <laughs>
No ale wydaje mi się, że tak. No po pierwsze, to, gdzie będziesz koncertował, można znaleźć na stronie, a dokąd będziesz koncertował, czyli jak długo, to chyba to też
No jasne, że tak. Kochani, to jest bardzo poważne pytanie i
dopóki zdrowie pozwoli.
chodzi o to, że zawsze mnie ludzie pytają, dlaczego to robię, że niektórzy hejterzy, prawda, czy tam w ogóle hejterzy zarzucają mi, że robię tylko i wyłącznie to dla kasy, ale jak zaczynałem, to nie robiłem tego dla kasy, po prostu robiłem to z pasją, robiłem to, co lubię i uważam się za wielkiego i olbrzymiego szczęściarza, ponieważ naprawdę ta praca, no bo to jest praca jednak, ale sprawia mi tyle przyjemności, no jak przynosi mi jeszcze jakieś tam po prostu współmierne korzyści, niekoniecznie finansowe, no ale bez pieniędzy człowiek teraz nie może żyć, no to no chyba coś w tym jest, prawda? Ja lubię śpiewać, otrzymuję za to pieniądze, więc jeżeli będę, nie wiem, grał i koncertował, to do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej.
Także jeżeli chodzi o odpowiedź na pytanie dla Andrzeja, dokąd będziesz koncertował, do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej i tego się trzymajmy.